So fresh, so new.
Cześć kochane osoby. W Polsce z roku na rok coraz więcej osób zażywa antydepresanty. Nie mówi się o tym zbyt często, ale te leki mają bardzo duży wpływ na nasze życie seksualne. Porozmawiamy dzisiaj o tym z naszymi ekspertkami.
Anna Kania-Żak, lekarz specjalista psychiatra. Z raportu NFZ za 2019 rok wynika, że właśnie w tym roku leki przeciwdepresyjne kupiło 3 800 000 osób, co jak szybciutko policzymy, wychodzi około 10% społeczeństwa, więc skala jest dosyć duża. Warto też, myślę, tutaj od razu podkreślić, że leki przeciwdepresyjne, jak sama nazwa wskazuje, nie są stosowane tylko i wyłącznie w depresji, ale również w leczeniu zaburzeń lękowych, które występują dwukrotnie częściej niż depresja. W ciągu ostatnich lat widzimy systematyczny wzrost stosowania leków przeciwdepresyjnych i średnio ta sprzedaż tego rodzaju preparatów to jest około 5% co rok wzrasta, ale to są dane sprzed pandemii. Obecnie możemy się spodziewać, że dane, które będą ogłoszone odnośnie 2020 roku, będą o wiele, wiele większe, dlatego że obecnie wiele osób ma o wiele więcej problemów psychicznych i częściej zgłaszają się do psychiatrów. Jakbym miała odpowiedzieć w takim krótki sposób, to przeważnie negatywnie. Ale warto tutaj może troszeczkę rozszerzyć temat i powiedzieć, z czego to wynika. Jakby sama depresja może powodować różnego rodzaju dysfunkcje seksualne i tutaj szacujemy, że to jest około 60-70% pacjentów, pacjentek, którzy zgłaszają się już do lekarza z objawami depresji, ma tego rodzaju problemy. Natomiast potem też w trakcie leczenia mogą one się też ujawniać, modyfikować. Depresja jest taką chorobą, za której rozwój jest odpowiedzialna zaburzona równowaga między neuroprzekaźnikami w naszej głowie, w naszym mózgu. Te neuroprzekaźniki, tak najprościej mówiąc, to są substancje, dzięki którym nasze komórki nerwowe się komunikują. Tymi neuroprzekaźnikami odgrywającymi rolę w powstawaniu depresji jest serotonina, dopamina i noradrenalina. A te neuroprzekaźniki biorą udział też w regulacji sfery seksualnej człowieka, czyli będą wpływały i na popęd, i na pożądanie, i na orgazm. Też ciekawe jest to, że obszary w mózgu, które są odpowiedzialne za regulację właśnie naszego nastroju, w dużej mierze pokrywają się też z tymi obszarami mózgu, które są odpowiedzialne za sferę seksualną. W związku z tym, tak jak mamy cztery fazy odpowiedzi seksualnej u człowieka, czyli pożądanie, podniecenie, orgazm i takie to wyciszenie. Na wszystkich tych czterech etapach może dochodzić do zaburzeń właśnie tych seksualnych. Po pierwsze, może być pod wpływem leków zmniejszony popęd, czyli w ogóle takie to zainteresowanie same sferą seksualną. Może być mniej myśli, fantazji seksualnych z tym związane, czyli mówimy tutaj o hipolibidemii w tej sytuacji. Kolejną kwestią jest kwestia pożądania, co w takim języku potocznym mówimy o tym takim rozpaleniu seksualnym. I tutaj może dochodzić do zmniejszonej takiej reaktywności genitaliów na bodźce seksualne, albo wręcz to one mogą być nieprzyjemne nawet dla różnych osób. Jest zmniejszone ukrwienie genitaliów, co też powoduje problemy ze wzwodem albo w ogóle niemożność jego osiągnięcia. Również może dochodzić do zmniejszonego nawilżenia pochwy. Jeżeli dochodzi do zbliżenia w takiej sytuacji, to współżycie może być jakoś tam mało komfortowe, ale też w skrajnych przypadkach bolesne. Na szczęście ten ból, no to rzadko akurat pacjenci zgłaszają. No i kolejna faza tej aktywności seksualnej, no to już jest kwestia orgazmu. I tutaj również może być problem z osiągnięciem orgazmu albo w ogóle jest niemożność jego osiągnięcia. I podobnie jest kwestią wytrysku. Może on być bardzo wydłużony albo w ogóle nie dochodzi do tej ejakulacji. Więc wszystkie te sfery są tutaj dotknięte.
Patrycja Wonatowska, seksuolożka, terapeutka, edukatorka seksualna. Moim podejściem i najczęściej to, co ja proponuję też w kontakcie z osobami, jest to, żeby przede wszystkim spojrzeć na leki psychotropowe, antydepresanty jako pomoc. To znaczy bierzemy je po coś. I podobnie jak bierzemy antybiotyki, podobnie jak bierzemy witaminy czy suplementy diety, tak samo jest z lekami antydepresyjnymi. One są po coś, mają nam pomóc. I zachęcam raczej do tego, żeby spojrzeć nie z podejścia stygmatyzującego, czy z takiego przekonania, że biorę, bo coś ze mną jest nie w porządku, tylko biorę, żeby zadbać i zatroszczyć się zarówno o siebie, jak i o relacje. To jest moja propozycja dla osób, które do mnie przychodzą. Taka sytuacja jest dosyć trudna. Ja trochę się uśmiecham, ale to też bardziej ze względu na to, że jakby tutaj nie powiem nic odkrywczego, a mianowicie to, od czego warto by było zacząć, to przede wszystkim redefinicja dotychczasowego życia, redefinicja dotychczasowego podejścia. To znaczy związek ma swoje zarówno wzloty, jak i upadki, ma swoje okresy. My jako ludzie, jako jednostki indywidualne też mamy swoje wzloty, upadki, mamy swoje szczęśliwe i trochę mniej przyjemne momenty w życiu.
I też tak sobie myślę, że warto spojrzeć w ogóle na życie seksualne właśnie z takiej perspektywy, że to nie jest linia ciągła, tylko to jest tak naprawdę droga i to jest przygoda. I jeżeli tak do tego podejdziemy, to dodaje nam trochę, z mojej perspektywy, większe spektrum i większą otwartość do różnorodności, które przychodzą i które czasami nas zaskakują. Bo też tak sobie myślę, że to, na co warto by było zwrócić uwagę, to trochę żyjemy w dobie takich czasów, kiedy rzeczywiście o tej seksualności mówi się bardzo dużo i część osób też zaczyna narzucać trochę i patrzeć na seksualność z takiej perspektywy, że to jest jeden z obowiązków, które rzeczywiście muszą zaistnieć w relacji. Bo jeżeli tej seksualności nie ma, to znaczy, że coś z nami jest nie w porządku. A tymczasem życie to jedna wielka różnorodność. Zastanawiam się, czy w ogóle istnieje jakaś potrzeba i jakaś konieczność w ogóle porozmawiania na ten temat. Bo bez względu na to, czy biorę leki, czy nie, to tak naprawdę różne rzeczy mogą się wydarzyć. I chyba tak mi się wydaje, że to, co najfajniejsze i to, co najlepsze mogłoby zaistnieć, to to, że ja utwierdzam samą siebie w tym, że bez względu na to, jaki będzie efekt, to tak naprawdę chodzi o zabawę, chodzi o przyjemność, chodzi o to, co może się wydarzyć, o tą intymność, o tą relację z drugim człowiekiem i to, czy osiągnę orgazm, czy nie, czy wzwód opadnie, czy cały czas będzie się utrzymywał, tak na dobrą sprawę nie jest jakby takim wyznacznikiem. To nie jest ta checklista, którą trzeba odhaczyć po kolejnych punktach, żeby można było powiedzieć, to był dobry kontakt seksualny. Jeżeli tego nie będzie, można się zastanowić, ok, co takiego się wydarzyło, może mam na coś wpływ, a może po prostu atmosfera jakoś tak zeszła i po prostu gdzieś coś odeszło. Więc też tak sobie myślę, że to, co jest ważne, to to nie skupianie się tylko i wyłącznie i patrzenie z perspektywy tego, że jakieś rzeczy mogą się wydarzyć, bo jeżeli faktycznie, to jest trochę efekt samospełniającego się proroctwa, czyli jeżeli będziemy o czymś myśleć, że to coś będzie miało miejsce, to jest duże prawdopodobieństwo, że będzie miało miejsce.
Mamy tutaj możliwości kilku jakichś rozwiązań. Po pierwsze, ja bynajmniej tak robię. Jeżeli trafia do mnie pacjent, czy to właśnie z depresją, czy z zaburzeniami lękowymi, chcąc przepisać takiemu pacjentowi, pacjentce taki lek, staram się zawsze takiego pacjenta, pacjentkę poinformować o tym, że mogą wystąpić takie działania niepożądane i na ile dla pacjenta czy tam pacjentki jest to akceptowalne, tak? Jeżeli mówią, że okej, tak, bo leczenie powiedzmy średnio trwa około roku, załóżmy, to oni mówią, dobra, jesteśmy w stanie tak na to pójść, zgodzić się. Natomiast Jeżeli mówią, że no nie, no to szukam innych rodzajów rozwiązań, tylko pytanie, na ile to będzie też skuteczne. Zwłaszcza to jeśli chodzi o depresję, trzeba mieć, ja jako psychiatra mam zawsze z tyłu głowy, że jest to jednak jednostka chorobowa obdarzona bardzo dużym prawdopodobieństwem występowania czy myśli samobójczych, jak również prób samobójczych. Warto tutaj też dodać, że właśnie zaburzenia w sferze seksualnej są najczęstszą przyczyną przerywania leczenia w trakcie depresji, tak? Więc to jest bardzo ważny temat. No ale właśnie, co możemy zrobić? Po pierwsze, jeżeli już stan psychiczny pacjenta jest w miarę stabilny, możemy spróbować zmniejszyć dawkę i zobaczyć, bo to czasami pomaga. Kolejną rzeczą, jaką możemy zrobić, możemy zaproponować pacjentowi, pacjentce zastosowanie tak zwanych wakacji lekowych. To jest przerwa kilkudniowa w stosowaniu leków przed czasem, w którym planujemy jakąś aktywność wzmożoną seksualną. No tyle, że nie mamy tutaj możliwości mówić o jakimś spontanicznym seksie w tej sytuacji, tylko musi to być sztywno coś zaplanowane. Z praktyki wiem, że słabo to się sprawdza, dlatego że większość leków przeciwdepresyjnych są to leki, które dosyć długo utrzymują się w organizmie. Kolejną rzeczą, którą możemy spróbować zrobić, no to jest właśnie zmiana na inny lek, który ma mniej tych działań niepożądanych w tej sferze. Kolejna rzecz to jest dodanie na przykład leków korygujących, które mogłyby wspomóc tutaj osiągnięcie satysfakcji seksualnej. Na przykład jeżeli są problemy ze wzwodem, tu bardzo dobrze sprawdzają się inhibitory 5-fosfodiesterazy, czyli leki z grupy słynnej niebieskiej tabletki. No ale też myślę, że warto porozmawiać z pacjentem też o innych czynnikach, które mogą wpływać na pogorszenie tego życia seksualnego, bo tak jak powiedziałam, z jednej strony może to być sama depresja, czyli sama choroba może to wywoływać, no ale też kwestie relacji partnerskiej, że może coś źle jest w związku i też będzie tutaj to utrudniało podejmowanie satysfakcjonującego życia seksualnego, ale też kwestia naszego stylu życia, stosowania innych leków, tak, ewentualnych interakcji między tymi lekami, ale też innych chorób, na przykład chociażby bardzo popularne zaburzenia, powszechnie występujące zaburzenia w sferze hormonalnej. No i nie możemy zapominać również o używkach, tak? O alkoholu i narkotykach, które w większości jednak negatywnie też wpływają. Z badań i z mojej obserwacji mam podobne, jak to wykazują badania. Sami spontanicznie pacjenci, pacjentki o swoich problemach seksualnych mówią tylko w kilkunastu procentach. Natomiast jeżeli ich o to zapytamy, no to już osiągamy skalę około 60-70%, tak? Zauważyłam, że może na pierwszych wizytach, w momencie, kiedy jeszcze nie do końca znam pacjenta, pacjentkę, tak, no jednak sfera seksu jest bardzo taka intymna, tak, mogą mieć tutaj osoby trudność mówienia o tym. Natomiast jeżeli już potem Ta relacja między lekarzem a pacjentem, pacjentką zacieśnia się, tak? Widzą, że nie są na przykład oceniani, tak? Że ta relacja jest empatyczna, nastawiona na jakieś takie zrozumienie. Przeważnie udaje się tutaj o tym dobrze jakoś tam porozmawiać i szukać jakichś wspólnych rozwiązań.
Jest całkiem spora grupa osób, które rzeczywiście wnoszą to do terapii i to też jest bardzo zależne, bo część osób, z którymi się pracuje już od jakiegoś czasu i im proponuje się na przykład właśnie włączenie lekoterapii, a to tutaj jakby mamy większą możliwość też przygotowania takiej osoby na to, co ewentualnie może się z jej ciałem wydarzyć. Jeżeli jest to osoba, która już bierze na przykład właśnie leki i nagle okazuje się i doświadcza właśnie tego, że coś jest nie w porządku, coś nie działa tak, jak działało, to wtedy też jakby to jest taki impuls, żeby zgłosić się do jeszcze kolejnej osoby o innej specjalizacji, żeby z nią o tym porozmawiać. I bardzo często wtedy gdzieś też wychodzą jakby cała masa tych przekonań, tego, co wokół w ogóle seksualności człowiek ma i co wnosi. I też trochę taka terapia polega na i edukacji, i pokazaniu pewnych rzeczy z innej perspektywy, i zaprezentowaniu też jakby innych modeli seksualności, bo czy na przykład rzeczywiście wyznacznikiem tego, że seks był dobry, jest wytrysk? Niekoniecznie. A część leków rzeczywiście daje taki efekt, że mimo że wzwód jest na przykład, to do samego wytrysku nie dochodzi. A co w sytuacji, kiedy leki obniżają libido? Co to tak właściwie znaczy? Co to znaczy nie mieć ochoty na seks? To jest cała masa tych pytań, z którymi wtedy właśnie zmagają się ludzie. I czasami samodzielnie trudno jest po prostu na nie odpowiedzieć. Zdecydowanie tak. Ja myślę, że w ogóle dbałość o siebie i w ogóle spojrzenie właśnie na przyjmowanie na przykład jakiejkolwiek lekoterapii, czy wspomaganie się w jakikolwiek sposób ma tak naprawdę na celu jedno – poprawienie dobrostanu danej osoby. I czasami warto się wspomóc lekami, czasami te leki nie są tak konieczne, natomiast dla mnie jakby takim wyznacznikiem jest właśnie dobrostan. I często ten dobrostan, jeżeli na przykład zaczyna się od przyjmowania leków, często jest właśnie też impulsem do tego, żeby gdzieś zacząć się zastanawiać nad pewnymi rzeczami, w ogóle spojrzeć na swoje życie, przyjrzeć się swoim doświadczeniom. Więc bardzo często to jest rzeczywiście dobra okazja, żeby coś zmienić i zmienić to właśnie na mój dobry sposób.